Witajcie, moi drodzy! Net z tej strony, a to kolejne przygody w świecie Gods of Sand. Mamy już trzech gladiatorów. Przyspieszyliśmy nieco rozwój właśnie naszych wojowników. Jaki mamy dzień tygodnia, bo nie pamiętam. Eee, poniedziałek chyba. Trudno powiedzieć, bo to pięciodniowy tydzień. Jakoś tak. No dobra. Mamy trochę hajsiwa. Możemy rozpocząć kontrakty. Kontraktus wypadł wreszcie, tylko proszę cię, dziewięć dni. Oj, oj, oj. To jest dwudniowe. pięć procent, że padniesz. Wygraj coś. Weź przynieś pieniądze, człowieku. Tu mamy naszego Tofika. E, Tofikowi już e, zrobiliśmy trochę Dexterity. Nie mam dla ciebie nic więcej. To szkol się tu. Co? To ruszamy na areny. Ruszamy na areny. Ruszamy na drugą arenę. Zastanawiam się, czy tu możemy coś jeszcze wzmocnić. Może dajmy jeszcze jeden dzień. Wbija dziewiąty poziom? Wbił dziewiąty poziom. No to ruszamy. Arena, arena druga. Donat, Donat do boju. Poszedł. A ty się szkól, ty się szkól, panie przyjacielu. No i czekamy, czekamy, aż Donat dotrze do areny. I dotarł. Przeciwnik jest nieznany. Dwie walki nas czekają. No to ruszamy, no to ruszamy. Podszedłeś do przodu, świetnie. Zaczynamy od stuna, stun wszedł. Drugi atak, pięknie za trzynaście i pół życia już ubyło. ubyło. No, przeciwnik ewidentnie jest za słaby dla nas. I kończymy. Pierwszy przeciwnik pokonany. Aratiu jest martwy. I kolejny przeciwnik to nieznany oponent. Z racji tego, że jest nieznany, uuu, ma fajny hełmik, taki jak i my. Uuu, i też ma włócznie. Mm. Zróbmy tak. Poczekamy. On podejdzie. My lecimy ze stunem. Pięknie. Z obrażeniami. Uuu, zablokował. Jakim cudem? No ale dobra, poradzimy sobie z nim.
I koniec. Hehehe. Donat jest na chwilę obecną O P. Victory. Dawaj hajs. Wracamy, wracamy do naszej szkoły. Szkólcie się, dzieci, szkólcie się. E, co więcej, ja was puszczę jeszcze na arenę tutaj. O, może ciebie bym tutaj wyrzucił z czymś ciekawym. O, mam dużo hajsu. No nie, najpierw idziemy do, do miasta. Walimy upgrade'a. Walimy upgrade'a, czyli bierzemy kamienną podłogę. Przyspieszamy trening. Zdecydowanie. Za dwieście sześćdziesiąt. Kolejny mamy chłodzący olej za trzysta siedemdziesiąt osiem. Fajny byłby to health za sto pięćdziesiąt. No to tak, to jest to. Zobaczmy z przedmiotów coś fajnego. Nic fajnego nam się nie pojawiło. Hunting Spear. Uuu. I to jest dobre. To chcę. To chcę, wracamy. Wracamy, Donat. Słuchaj, mam dla ciebie dobrą broń. To daje sześć obrażeń, a to jest osiem obrażeń. Tego to podmieniamy. Nie wiem, czy tu nie będzie też takiej funkcji, że ktoś może zniszczyć broń, albo broń się zniszczy podczas walki. To zostawmy. Nauczyć jeszcze jednego skilla. Uh, attacks and applies bleeding to the opponent. Czyli ataki nakładają krwawienie. Cztery obrażenia. Klirka. To jest spoko. To jest bardzo spoko. Nauczmy się tego. Mogę się czegoś oduczyć? Mogę. Super, super. Brakuje nam hajsiwa. Ale kontraktu zaraz poleci. Zrobi Gans robotę. Chyba że Tofika wyślemy. Jakie ty, Tofik, masz szanse? dziewięć dni. Tu masz dwudniowy jakiś. No szkoda mi tego Tofika. Ale kontraktusa mi nie szkoda. pięć procent siedemdziesiąt cztery. I jazda. Poszedł. Pięknie, bardzo ładnie. Tofikiem zrobimy jeszcze jedną rękę, ale to u nas. I zaczynamy walkę. Nie pamiętam, co Tofik ma. Tofik ma włócznie. No i świetnie.
Jak to się stało? No. Klepaj, Tofi, klepaj, klepaj, klepaj. Ty no, jak on ma tarczę, to nie ma żadnej umiejętności, nie. Boli. Ale chyba wygramy. I pokonany, pokonany. Trochę hajsu wpadnie. Nice, nice. Dobry Tofik, dobry Tofik. Jestem z ciebie dumny. Czyli mamy hajs na opłacenie wszystkich. I co? Czekamy, czekamy, czekamy. Niech się zregeneruje nasz ziomeczek, bo jak mnie mam wszyscy, wszyscy dokładnie są uszkodzeni. Wrócił kontraktowy? Wrócił! Sukces! Świetnie. Jesteśmy sto cztery golda do przodu. Gdzie potrzebujemy pięćdziesiąt golda. I możemy przyspieszyć jeszcze trening do przodu. Powiem wam szczerze, że przydałaby się jakaś lepsza broń. Bym na przykład Tofika wysłał na pierwszą arenę. Kontraktus wypadł do roboty. dziewięć dni. To masz dwudniowy. Poszedł do roboty. Okej, poczekam jeszcze jeden dzień. Jakby mu siła na jedenasty poziom wskoczyła, to byłoby spoko. Jest jedenasty poziom. Lecimy na arenę i to już będzie walka z czempionem. Więc Donat poszedł. No a ty sobie trenuj, trenuj, trenuj. I zaczynamy walkę Donatem. Czy zobaczmy, co będzie nas czekać w tej walce. dziewięćdziesiąt dwa procent szans na atak. A jakbym spróbował teraz tego blida? Nie, o, nie resta miałem kliknąć. <gasps> To bolało. Skill. Uuu, to jest dobre. I stun. O nie, stun nie wskoczył. Mantra. O nie, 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 dobrze. Ale mamy jeszcze potkę w razie czego. No. Huh. Dobrze, dobrze, Donat. Udało się jakoś.
Kolejny nieznany gladiator stoi nam na czele. I zaczynamy od blida. Ok, zarzuciliśmy blida, fajnie. Teraz zarzucamy stun. Poszedł stun, świetnie. Wjeżdżamy z atakiem. Heavy job. Mantra wjechała. Mogę mu cały czas zarzucać na przykład blida, czy to się stakuje? Oła. Nie wygląda to dobrze. On już ma osiemdziesiąt życia. Dawaj blida. Dobrze. Mm. Nie jest łatwo, nie jest lekko. Bleed. Dobrze. Za osiem. Za szesnaście, wow. Pięknie. Mantra. Świetnie, świetnie, świetnie. Mamy stuna, on nie ma już wytrzymałości, my też. Uuu, świetnie, zablokowałeś to. Jeszcze raz blida zarzucaj. I stun. Pięknie, wyzerowany. Fajny jest ten bleed. Bleed, bleed jest spoko. Jakby się go dało jeszcze wzmocnić, to byłoby fajnie. No i trzeci oponent.
What is that?
Ło, kto to jest? Ty mnie jeszcze w ogóle przyciągasz czymś. Stun. I bleed. sto życia! On się leczy na mnie? O, chyba se jaja robicie. Mantra, mantra obowiązkowo. Stunuj. Dawaj blida. I atak. Przyciągnie mnie? Przyciągnie. Zużyjmy potę. Użyjmy stuna.
Blida. I atak. O, nie pykło. O, oni się czarżuje. Mamy mantrę. <clears throat> Weźmy mantrę. No tego się bałem. Dawaj blida. O, to bolało. Jeszcze... O nie, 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 nie.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Donat jest. Został zabity. Uuu, to zabolało, powiem wam. Został zabity przez Xionusa. Uh. No, straciliśmy czempiona. Tak na amen padł. Uuu. Tofik! Wyobraź sobie, że awansowałeś. <laughs> Awansowałeś, chłopie. No, nie fajnie, nie fajnie. Dwa itemy. Co tu ci z broni? Staniesz włócznie. Ja cię. No to ciężko będzie przeskoczyć teraz tak łatwo. Kontraktus widzę też wrócił. Kontraktus w ogóle ma fajne statystyki. Dobra, trenuj, trenuj, byczku. Masz tu fanty. Ajajajajaj. Dobra, zobaczmy, co w mieście na nas czeka. Musimy jakiegoś gladiatora znowu zgarnąć nowego. O, ale mnie porobił. A, myślałem, że to już mamy takiego koksa hardego. Siedem siły. Dużo zwinności. Wezmę ciebie. Co ja tu mogę przyspieszyć? trzysta siedemdziesiąt osiem. To jest spoko. Szybciej będą się regenerować. Możemy zmniejszyć jeszcze koszt tygodniowy naszych gladiatorów. Czemu Leonard? No niestety Donat zginął, więc ty będziesz pączkiem. Nie, nie będziesz pączkiem. Jak nie Donat, to co?
Baton. <laughs> Baton. Krzywy. <laughs> Staję, mianuję cię na batona. Jako broń dostaniesz to i tyle. Tofika musimy nauczyć nowych umiejętności. Baton, co ty będziesz trenować? Trenuj wytrzymałość. Dzień dwunasty minął. Tragi- o, w tragicznych skutkach. Ty już masz dziesięć siły, fajnie. To potrenuj jeszcze trochę to. Trenujcie, chłopaki, trenujcie. Kontraktus pojedzie do roboty. Klasycznie, nie na dziewięć dni. siedem procent na śmierć. Mm, sześćdziesiąt sześć procent na sukces. dziewięć dni. Dobra, poszedł. No nic, szkolimy, szkolimy ziomeczków. Jakaś burza piaskowa w ogóle dotarła do nas. Mm. No musimy wrócić na pierwszą arenę w takim razie. Zobaczymy, jak Tofik będzie się sprawował. Jazda. No, liczyłem, że Donat więcej przeżyje. Nie masz żadnych umiejętności. No ale obrażeń trochę masz, widzę. Jeszcze mi się Tofik wysypie. No. Na razie to zrobił Tofik, ale on ma dwadzieścia życia mniej. O, z Fekirem może sobie nie poradzić, ale ma chyba potki, nie? Tak jest, są potki. W ogóle masz małe szanse na trafienie. Dobra, dobra, lecimy, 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 lecimy. Ciśniesz tego Filipa. Już jest na dobicie. Okej, Filip porobiony. Będzie Fekir? Może raz go pokonaliśmy, nie, czyli nie mamy Fekira już do pokonania. Czyli bossa pokonujemy tylko raz. osiemdziesiąt parę punktów. Padło bardzo dobrze. Ja cię teraz nauczę nowych umiejętności. E, tu mogę cię odepchnąć.
To jest dobre. Nauczę cię tego. I nauczę cię mantry. Tak jest. Okej, jest luks. Czekamy na kolejny dzień. Kontraktu zwrócił? Jeszcze nie. Zabrali mi hajs, ale okej. Szkolcie się, szkolcie się, chłopaki. Uuu, kontraktus nie żyje? A, bo on jest na tej długiej wędrówce. Dobra, już rozumiem. A ty masz w ogóle bardzo mało zwinności. Mało witalności masz. Dobra. Szkolimy się raz jeszcze. Ojej, ciężka sprawa jest, powiem wam. Jeszcze jeden dzień. Teraz wysyłamy ich do walki, żeby trochę hajs zebrać. Ten już ma dziesiąty poziom w Endurance, siedem Strange'a. To teraz szkol się w tym. Czy ja mogę cię wysłać jeszcze na baton na jakiś kontrakt jednodniowy? dziewięć dni. siedemdziesiąt cztery procent. Jazda, poszedł. Ty się szkól. Będzie nas stać, żeby opłacić, to spoko, niech tydzień poszkolą się. Czekamy kolejny dzień, zobaczymy, czy baton wróci. Jest, baton przyniósł hajs. Yy, nie, nie sprzedaję cię, to znaczy, że cię nowej umiejętności będę uczył, panie szefie. Aha, to jest jakby pasywka, czyli muszę cię tego nauczyć. I używając to automatycznie yy, wszystkie akcje będą mnie leczyć. Uuu, to jest dobre. To jest też dobre weak point. Tylko nie mam hajsu na to. Hihi. Dobra, szkolcie się, chłopaki. I jedziemy jeszcze raz na arenę. Musimy zebrać trochę hajsu. I a, jeszcze ten hajs przyniósł. Jestem zadziwiony. No to szybka ręka. Zrobiłbym tą chętnie. Ale no... Nie mamy obecnie szans. Potrzebujemy hajs. Potrzebujemy hajs. Mocny hajs. Tofik, do boju. Poszedł. Rus. Teraz zobaczymy, jak działa ta mantra.
Aha, to jest koncentracja. Co, będziemy atakować po więcej? Stun. Weźmy mantrę, no. Ja nie widzę, żeby mi to regenerowało jakby życie. No dobra. Pykło, pykło. No tutaj Tofik sobie ładnie poradził. No ale ten gladiator był słaby, powiedzmy sobie szczerze. O, tu może już walnąć. Sobie koncentrację. Też sobie odpalił. Ło, za osiemnaście. Co dwadzieścia. Okej, Tofik zrobił, zarobił hajs. No, nie jest taki słaby, jak mi się wydawało. Mamy jeszcze trochę hajsu. Potrzebujemy trzysta siedemdziesiąt po, z tego co kojarzę. Dobra, kontraktus. Kontraktus, wiesz co cię czeka. Robota cię czeka. Jazda, poszedł. Ty się tu szkól. Tobie życie na dziesiątkę wskoczyło. Mm, ja potrzebuję, żebyś ty się podszkolił pewnie z obrony, ale zrobimy jeszcze zwinność. Zwinność daje co? Szansa na kryta. Chance to land a critical attack. Blokowanie. Kick damage. Magic power. To nie. To nie. Obronę, obronę. Szkólmy się z obrony. Dobra. Next day. Jeszcze raz. Potrzebuję, żeby baton się zregenerował. Tofik znaczy się. <laughs> Dobra, te... O, wrócił z hajsem. Wiesz co to oznacza kontraktus? Że idziesz do kolejnej roboty. Nawet mi nie marudź. A to oznacza, że znowu wracamy na arenę numer jeden. I zobaczymy, jak Tofik się będzie sprawował. No bije po dziesięć, no nie jest tak źle, osiemdziesiąt pięć życia ma nawet. Radzimy sobie, no ale dalej nie chciałbym, żeby zginął z tamtym bossem. Muszę go wzmocnić.
U, to bije po czternaście, ale chyba jest mniej jakby uzbrojony. No będziecie się tak podbijać? Chociaż w sumie widzicie, te blidy to takie były bez sensu. Troszkę. Ale z drugiej strony po każdym ataku krwawienie wchodziło. To było dziesięć obrażeń za friko. Dobra, mamy hajs. Mamy hajs. sześćdziesiąt sześć to jest nasze tygodniowe. Idziemy do miasta, rozbudowujemy naszą szkołę o oleje. Wracamy. Dobra, słuchaj. Sprawa jest. Musisz wygrać tą walkę. Jak nie wygrasz, to przegrywamy. Hajs i wszystko. Jedziesz z tematem. To jest Tofik, czy to jest baton? To jest baton. Ty nie masz żadnych skill, ty w sumie nic nie masz. Mm, ale za jedenaście uderzyłeś. Poradziłeś sobie wręcz śpiewająco. A my ulepszyliśmy naszą szkołę. Szkołę gladiatorów. dwadzieścia osiem golda do przodu, czyli stać nas, żeby opłacić naszych wojowników. Okej. Czyli czekamy, dzień wypłaty. Świetnie, świetnie. I moi drodzy, straciliśmy batona, bo niestety batona straciliśmy. Nie batona, Donata. <laughs> Straciliśmy Donata, ale w jego miejsce przyszedł Tofik i Baton. To będą gladiatorzy, których wzmocnię. Powtarzam, wzmocnię, nim rzucę ich do walki z bossem. Ja dziękuję wam za uwagę. Pamiętajcie, jeżeli podoba wam się ta seria, zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku.